Bergisel, najmniejszy obiekt turnieju czterech skoczni, ale emocje wcale nie najmniejsze. Adam Małysz był dziś siódmy, a zwyciężył Gregor Schlierenzauer, który został liderem Pucharu Świata, ale w turnieju jest drugi. Relacjonuje Sebastian Parfianowicz.
Marzył o tym od dziecka. Tu na Bergisel uczył się skakać, ale zawodów Pucharu Świata nie wygrał nigdy wcześniej. Dziś nie pozostawił rywalom złudzeń. Skoczył sto trzydzieści i sto dwadzieścia dwa metry. Drugiego Simona Ammanna wyprzedził o ponad trzynaście punktów.
It is unbelievable to jump here at the home hill, and for the home fans, it's, it's amazing.
To nieprawdopodobne uczucie skakać tutaj, u siebie w domu, przed własną publicznością i do tego wygrać.
And then to win, it's, it's so cool.
Fantastyczna sprawa.
Dziewiętnasty był Kamil Stoch, a siódmy Adam Małysz po dwóch niezłych skokach sto dwadzieścia trzy i pół oraz sto osiemnaście metrów. W klasyfikacji turnieju Małysz jest siódmy. Wciąż prowadzi czwarty dziś Andreas Kofler, ale już tylko piętnaście punktów przed Schlierenzauerem.
Last year with about sixteen or seventeen points uh, over uh, Simi.
Rok temu wygrałem, odrabiając szesnasto czy siedemnastopunktową stratę do Ammanna, więc wszystko jest możliwe.
So uh, everything is possible.
W debiucie przegrał turniej czterech skoczni z Andersem Jakobsenem. Potem lepsi okazywali się Janne Ahonen i Wolfgang Loitzl, ale w przypadku Gregora Schlierenzauera to może być do czterech razy sztuka. Z Innsbrucku dla sportu Sebastian Parfianowicz.